Święta Bożego Narodzenia pozostały już wspomnieniem. Przed nami jeszcze Noc Sylwestrowa. Noc Sylwestrowa to wyjątkowy czas. Jedni uczestniczą w balach i przyjęciach, inni nadejście Nowego Roku świętują w zaciszu własnego mieszkania, często w gronie rodziny i przyjaciół.
Nie mam jeszcze planów na Sylwestra, ale na pewno spędzę je z wnukami. I to będzie najfajniejszy Sylwester.
Z babcią, z dziadkiem, z rodziną, ze znajomymi.
Na pewno sobie posłuchamy muzyki, pooglądamy telewizję, na pewno w Jedynce coś będzie leciało albo na Polsacie.
No niestety, ale dzisiaj akurat w tym roku Sylwestra spędzam w pracy, tak więc będzie pracowicie.
2022 rok dla niektórych był dobrym czasem, dla innych wręcz przeciwnie. Każdy ocenia go inaczej. Niewątpliwie najcenniejsze dla Policzan okazuje się dobre zdrowie.
Dla mnie był niedobry, bo miałam dwie operacje, no ale z których wyszłam szczęśliwie jakoś, no w miarę dobrze. A poza tym, no to starość nie radość.
Ogólnie był bardzo dobry, bo jestem po operacji kolana, mogę chodzić bez kuli, jestem szczęśliwa.
A ogólnie cały rok był taki okej, był w porządku. Ja siedziałam w sumie z dziećmi w domu, więc dużo się tam nie wydarzyło, ale nowe hobby, tutaj nowe punkty u męża, więc było w porządku, jak najbardziej.
Wojna na Ukrainie dała wiele do myślenia, wywołała niepokój, a nawet strach. Uświadomiła, że niektóre dobra jak wolność czy bezpieczeństwo są ponadczasowe i niezwykle cenne dla człowieka.
Chciałabym do dzieci pojechać do Anglii, bo tęsknię bardzo za nimi. Tam mam wnuka, tam mam syna i córkę mam. I rodziny pozakładali. No i takie moje marzenie. No oczywiście zdrowym być przede wszystkim, tak? Żeby pokój na świecie był.
Chciałabym, żeby cała moja rodzina i wszyscy ludzie na świecie byli zdrowi. To najważniejsze, żeby nikt nie głodował, bo to jest, uważam, że to jest najważniejsze życzenie, jakie możemy zakończyć stary rok i jakiego możemy sobie życzyć na nowy rok.
No i minął tak nieciekawie, a przyszły rok, jak dożyję, no to żeby był szczęśliwszy, zdrowszy i wesoły. I dla wszystkich mieszkańców Polic tego z serca życzę całego.
Przypominamy, że koniec roku to dobry czas na postanowienia i okazja do zaplanowania rzeczy, które chcemy zrealizować w niedalekiej przyszłości.